Jakubiak nie szczędzi języka o Tusku. Padły mocne słowa. Zgadzasz się z nim?
Są tacy ludzie, którym nie wybaczę.
Czasami.
Na przykład Tuskowi nie wybaczę.
O jest.
Nie wybaczę mu, że głosowałem na niego dwa razy i dwa razy mnie oszukał.
Trzaskowskiemu.
Po prostu i to mówię wszystkim otwarcie. Ja też się dałem nabrać. I on dokładnie te same metody stosuje dzisiaj. Dokładnie te same triki, te same mrużenia oczków i tak dalej, i tak dalej. Mam go rozłożonego na czynniki pierwsze i powiadam, nie dawajcie się nabrać. To jest konfabulant. Prawdziwy, profesjonalny polityk. No kurna, charakteru tam nie znajdziecie. Polska znacząco straciła na tym. On mnie przekonał swoimi obietnicami jak zwykle, czyli likwidacja Senatu, czyli JOW-y, czyli referenda obligatoryjne i tak dalej, i tak dalej. On wyszedł na trybunę, 8 czy 10 godzin miał expose, zaimponował mi tym, powiem szczerze, i powiedział, że ani jednego urzędnika więcej nie zatrudni, a jak zatrudnię, to możecie mnie zwolnić. I kto go zwolnił? 100 tysięcy urzędników doprosił do pracy.